Niezłe dłuto. Ja bym tego nie skuwał, bo parapet i tak nam wejdzie ładnie pod futrynę okna. Przez to będziemy mieli tylko więcej obrabiania.
Czyli więcej okazji na usterkę.
No widzi pan, jak precyzyjnie, jakby pan całe życie z dłutem pracował.
Tak. Może zmienię fach, będę rzeźbić jakieś figurki faktycznie.
W Bieszczadach, drewienko, pieniek.
Tak. Tam sporo takich, co robią jakieś bębny, nie bębny.
O, to by do pana pasowało.
Co, bębny?
No.
Nie no. Bez przesady.
No widzę pana z takim bębnem.
Będę jak mama.
No, nie wnikam.
Po kolejnym kwadransie fachowiec odkrył przed Anią nieco swojej mrocznej historii.
Zmarła od mojej byłej żony babcia. Myśmy mieszkali w jej domu tak naprawdę. W dzień śmierci dosłownie słyszę, że ktoś wchodzi do mieszkania. Mieliśmy takie schody drewniane na strych. Słyszę takie ciężkie stąpanie po tych schodach. Wyskoczyłem. Się okazało, że tam nikogo nie było. Ale drzwi były potwierane, słyszałem stąpanie po schodach. Czyli babcia przyszła sobie zobaczyć, jak zrobiliśmy dom.
Ła, jaka historia, normalnie gęsią skórkę mam.